Volkswagen Garbus to auto z 1963 roku. Napędza je silnik o mocy 34 koni mechanicznych i pojemności 1,2 litra. Do tej pory Garbus pokonał zaledwie 89 tysięcy kilometrów.
To jest...
63, 60 lat już ma, bo takiego jeszcze nie miałeś z tej generacji chyba, nie?
Mhm. Z tych starszych nie ma, brakuje mi jeszcze owala, brakuje mi jeszcze tego.
Ten jest bardzo fajny. On w ogóle pochodzi z Finlandii, żeby było ciekawiej. Tam sporo też jest właśnie garbusów i tak, tak.
Modne tam są te samochody, no.
W takim fajnym stanie się zachował. Oczywiście kiedyś już miał tam lakier cały odświeżany. Nie jest może on perfekcyjny, ale znowu też nie przechodził jakiejś, wiesz, odbudowy, renowacji takiej kompleksowej.
A ile lat temu on był remontowany, robiony?
Z informacji, jakie mieliśmy od poprzedniego właściciela, to w 90.
Mhm.
latach miał odświeżoną powłokę lakierniczą tam w Finlandii, nie?
Ale chromy.
Tak, właśnie fajnie się zachował. Chromy, wszystko, wiesz, najważniejsze też, że jest kompletny. Jedno lusterko oczywiście tylko.
Już otwieram, tak?
Tak, od spodu też jest ładny.
Zobaczymy sobie. Boczki nie były robione. Boczki są właśnie oryginał.
Tak.
I to jest
Tapicerka na fotelach na pewno była odświeżana, bo jest zbyt ładna moim zdaniem.
nowoczesny tapicer. Na pewno miałby z tym problem, bo tak mi się wydaje, bo to nie jest szyte, tylko to jest właśnie zgrzewane, więc nie wiem, czy to nie jest oryginalna tapicerka.
Tak. No ciężko mi powiedzieć, wiesz, bo wygląda nadzwyczaj ładnie.
Co myślicie o tym?
Samochód ma niecałe 90 tysięcy kilometrów przebiegu.
Mhm.
Wygląda, że jest to, wiesz, realny przebieg, chociaż tu nie wiadomo, czy już nie ma 180, nie? Ale uważam, że naprawdę jest w bardzo, bardzo ładnym stanie.
On jest naprawdę ładny.
Zobacz, co jeszcze mamy do tego dla ciebie.
O, i to niemiecka książka jakaś oryginalna.
Tak.
I zobacz to. Niestety nie ten sam kolor.
<laughs> No pięknie, pięknie.
Ale jest w zestawie. <laughs> Czyli dwa garbusy w cenie jednego, można powiedzieć.
Słuchajcie, no bardzo wam dziękuję. Włożymy do garbuska, nie? I ta deska metalowa.
Tak, no to jest taki klimat.
To jest właśnie garbusik.
Jeszcze ten silnik, wiesz, bokserek chłodzony powietrzem. Zobacz w ogóle, jak też fajnie to wszystko tutaj wygląda. Ten silniczek też jest suchy.
No taki jak w tej jedynce, nie?
Tak, tak. No to jest kultowy motor, nie? Nie ma wycieków żadnych, o dziwo. Wiesz, nie plami.
No.
Na razie, ale jak postoi trochę, to zacznie, bo to garbus.
A my nim pojeździliśmy też trochę. Ja nim kilka razy do domu pojechałem.
Ale trochę pojeździliśmy.
A coś grzebaliście w ogóle przy silniku tutaj mechanicznie?
Nie. No tylko standardowy serwis taki, wiesz.
Mhm.
Przewody zapłonowe są nowe.
Mhm.
On był na bieżąco cały czas, wiesz, dopieszczany.
No widzę, kopułka.
No i fajnie, że chromy są bardzo ładne, nie?
Chromy są naprawdę bardzo...
Wiesz, ile teraz chromowanie kosztuje w tych czasach, nie?
Teraz remontujemy z panem Leszkiem Warszawę, to za same chromy no wyszło 20 tysięcy złotych. Nie?
No właśnie.
Lubię auta, które były remontowane w tamtych latach, bo wtedy mogłeś wszystko kupić, tak? Takiego garbusa to i błotniki są tu odkręcane, wszystko mogłeś kupić, elementy powkładać i dlatego on jest taki fajny, prościutki.
No właśnie. Tak. Dokładnie tak.
Nie wiadomo, jak on był kiedyś <clears throat> pordzewiały, jak on wygląda też od spodu.
No od spodu jest też bardzo ładny, nie?
No to od spodu też bardzo ładnie wygląda, petarda.
No właśnie.
I też widać, że ta podłoga jest oryginalna, bo te przetłoczenia, widać, że wszystko jest tak, jak wyszło z fabryki.